Michał ma około 500 m2 szkoły tańca we Wrocławiu. Borykał się tak naprawdę z samotnością. Samotnością właściciela, czyli tym, co dopada każdego z nas, jeżeli prowadziliście biznes co najmniej kilka lat. Samotnością decyzyjną, samotnością odpowiedzialności i tego, że wszystko musimy nosić na własnych barkach, a potem i tak to 3 razy sprawdzać, a potem i tak poprawiać. Widać było, że Michał jest po prostu sfrustrowany i coraz bardziej dobija go to, czym musi mierzyć się na co dzień jako właściciel firmy. To, co udało się zrobić na warsztatach, to przede wszystkim pokazać mu innych właścicieli i że to, co przeżywał, jest normą, jest codziennością, ale że nie musi przeżywać tego tak ciężko. Wystarczy to metodycznie poukładać. W trakcie warsztatów Michał mierzył się z bardzo ciężkimi rozmowami, negocjacjami czy zmianami, które musiał wziąć na barki. Dzięki temu, że był w towarzystwie i miał ciągły kontakt z innymi właścicielami, na bieżąco dyskutowaliśmy to, z czym się zmaga, robiliśmy burzę mózgów i proponowaliśmy rozwiązania. Dzięki temu Michał suchą stopą przeszedł przez różnego rodzaju kryzysy, trudne decyzje i wspólnie z nami dokonywał zmian w swojej firmie. Często tego typu zmianom towarzyszy bardzo dużo emocji. Dzięki temu, że była grupa, był czat, mogliśmy dyskutować, spotykaliśmy się na wideo, te decyzje były mniej emocjonalne, bardziej przegadane. Mógł spojrzeć z boku i dopiero wykonywać poszczególne ruchy. To, co było dla niego największą wartością, to właśnie wsparcie grupy, szczególnie w tak trudnym okresie, który przechodziła jego firma w momencie przebudowywania całego modelu. Wiadomo, w tej branży wyzwań nie ma końca. Niemniej jednak już teraz Michał odczuwa, że jego praca jest trochę bardziej metodyczna, trochę bardziej poukładana, trochę bardziej przemyślana, a w razie jakiegokolwiek kryzysu po prostu pisze na czacie, po prostu spotykamy się na wideo i grupa od razu jest w stanie mu coś podpowiedzieć, uspokoić, pokazać inną perspektywę. To jest właśnie siła grupy. Zresztą posłuchajcie go sami.
Cześć, cześć. Jestem już z kancelarią kilka lat. Byłem w Uzbrojonych 4.0, Uzbrojonych 5.0. Mega duże wsparcie, mega fajne materiały, dużo cennych rad i też fajne są te miejsca, gdzie spotykamy się z ludźmi, którzy mają podobne tematy, podobne problemy. Fajnie wiedzieć, że nie jestem sam. W mojej głowie to naprawdę robi dobrze, więc ja jestem bardzo zadowolony, bardzo polecam. Naprawdę kancelaria robi super robotę i w przyszłym roku też gdzieś tam planuję większą współpracę z nimi.